Jestem dziś z Agatą Myszką, laureatką trzeciego miejsca konkursu Medi at stery.
Cześć, dzień dobry.
E, Twoim tematem były zmiany w języku polskich ogłoszeń o pracę w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Skąd pomysł na taki temat?
To będzie krótka piłka. Ja sama szukałam pracy i napotykając różne problemy właśnie z ogłoszeniami, z tym, co w nich było, zaproponowałam ten temat mojej pani promotor jako coś, co dotyczyło mnie aktualnie i coś, co chciałam gdzieś tam zgłębić trochę też dlatego, że po prostu musiałam. Moja pani promotor się zgodziła, zaproponowała ciekawą próbę badawczą i tak właśnie ruszyłyśmy do dalszych prac.
Okej, a ile ci zajęło, e, zbieranie materiałów i generalnie całość pracy?
Długo, tak naprawdę to był proces, który trwał od pierwszego seminarium, bo miałam to szczęście, że wybrałyśmy ten temat na pierwszych zajęciach, więc to był październik, początek października i ostatnie szlify to był koniec czerwca, więc praca trwała przez cały, cały rok akademicki. Sam dobór próby i zbieranie tego materiału to był ciekawy, ale dosyć żmudny proces, bo wymagał też siedzenia w bibliotece przez długie, długie godziny. Natomiast było to ciekawe dlatego, że rzeczywiście też kontakt ze starymi gazetami, przeglądanie tego, co tam było, jak wyglądała tam ta rzeczywistość, był fascynujący. Więc długi czas, ale ciekawy czas.
Okej, y, czy nazwałabyś coś, co było najtrudniejsze w tym całym procesie? Czy to właśnie może to szukanie tych gazet, przeglądanie ich, czy to było takie najżmudniejsze i najtrudniejsze, czy może jakiś inny moment?
To akurat było ciekawe i nawet były takie fragmenty, że zapędzałam się gdzieś poza te ogłoszenia o pracę i szukając innych informacji, co się działo gdzieś tam politycznie, jakie były reklamy i podsyłając też gdzieś znajomym, czy uwierzycie, że coś takiego było w gazecie. <laughs> Więc to było bardzo przyjemne. Najtrudniejsze było gdzieś, po pierwsze, zakodowanie tego materiału, bo rzeczywiście ten klucz był potężny, no i praca z materiałem zajęła dużo, dużo czasu i ułożenie teorii tak też, żeby to miało sens nie tylko dla mnie, ale też dla tych, którzy będą pracę później czytać, czy będą próbowali coś z niej wyciągnąć. Mam wrażenie, że udało się to dopiąć całkiem sensownie, przy ogromnym udziale mojej pani promotor oczywiście, i że jest to nawet czytelne w tej wersji.
Co cię najbardziej zaskoczyło? Czy to był, y, coś, co znalazłaś, a może sam proces był jakiś taki zaskakująco trudny albo właśnie prosty?
Najbardziej zaskoczyło mnie to, że mm, ja szukając pracy podchodziłam do tego dosyć negatywnie, to znaczy drażniło mnie to, że w tych ogłoszeniach jest tyle wymagań dotyczących lat pracy, których nie mam, znajomości programów płatnych, których nie znam, nie miałam szansy się z nimi jeszcze zapoznać, a że wchodzę na rynek i muszę się zmierzyć z tym wszystkim. Natomiast sięgając wstecz i ucząc się, jak te ogłoszenia wyglądały kiedyś, zorientowałam się, że w gruncie rzeczy to jestem w całkiem dobrym miejscu i czasie i że rzeczywiście mogę mniej więcej przeczytać w ogłoszeniu, czego się ode mnie chce, jako kto będę pracować, gdzie będę pracować, czy ja wiem, jak dojadę do tej pracy, że mogę nawet sprawdzić już na etapie zgłaszania się do konkretnego ogłoszenia, czy ja będę mogła tam dojechać dogodnym dla mnie tramwajem. A kiedyś tak naprawdę ogłoszenia składały się często z numeru telefonu i z jakiegoś pojedynczego hasła, więc i te koszty rekrutacji się obniżyły. Nie musisz wysyłać listów, nie musisz kupować znaczków, możesz po prostu wysyłać te ogłoszenia tak naprawdę prawie że masowo gdzieś tam przez pracuj kropka p l czy LinkedIna. Jest to dużo prostsze po prostu.
Jaki moment był dla ciebie, dla ciebie najbardziej satysfakcjonujący?
Chyba domknięcie tej pracy i ten ostatni mail, że możemy wgrywać do systemu, no to była naprawdę wisienka na torcie. Bardzo przyjemny moment.
To w takim razie ostatnie pytanie, czy spodziewałaś się takiego sukcesu?
Ym, wysyłając pracę na konkurs, ma się zawsze nadzieję, że ona będzie jednak wygraną, no i ta nie-, nadzieja mnie gdzieś tam niosła. Mm, mam świadomość tego, że ta konkurencja była bardzo, bardzo duża i że no, prace są świetne. I mam też tą przyjemność, że jestem na tym podium razem z moimi koleżankami z roku. Znam ich pracę i jest mi bardzo miło, że mogę być na tym podium razem z nimi. Jest to dla mnie duże wyróżnienie.
Super, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.